A chodzi ksiądz po kościele, mini mu się taca, a i nikt mi tak nie zagro jak Pietrunio Gaca, a nikt mi tak nie zagro jak Pietrunio Gaca. A i śpiwum jo se śpiwum, za to grzechu nimum, bo te śpiwki na rozrywki kochanecka nimum, bo te śpiwki na rozrywki kochanecka nimum. A jak ja se zaśpiewam w sadecku nad wodą, a i zobaczyć chłopaku, że ci się spodobum, a zobaczyć chłopaku, że ci się spodobum.
Dzień dobry. Przywitało Was nagranie, dlatego takie długie, bo ciekawe, ponieważ spotykają się w nim skrzypek Piotr Gaca z Rdzowa i śpiewaczka Marianna Kowalska z Przystałowic Małych. Była to kapela Piotra Gacy. Oprócz nich prawdopodobnie tam gra na harmonii albo syn, albo brat Piotra Gacy. Długie nagranie, bo wyraźnie widać tutaj, jak współpracuje skrzypek ze śpiewaczką i jak naśladuje w jakiś sposób to, co śpiewaczka proponuje. A teraz spróbujemy nauczyć się tego mazurka i rozłożyć go na elementy pierwsze. Przypomnijmy sobie tą przyśpiewkę. A jak szłam na wesele, mama mi mówiła, a pamiętaj, córeczko, byś się nie opiła, a pamiętaj, córeczko, byś się nie opiła. No i teraz spróbujemy powolutku tą melodię zagrać.
Pamiętaj, córeczko, byś się nie opiła. Da, da, na, da, dan, da, na, da, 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 na, da, na. Tak, to jest nasza melodia podstawowa. Próbujemy zrozumieć tą melodię. Ona ma taki moment zawiązania się, ten wstęp jest takim zawiązaniem się historii i wejściem na górę, po czym chwilę wisi ta melodia w górze i schodzi także dynamicznie w dół. Budując sobie tutaj konstrukcję, smyczkowanie w prawej ręce, próbujemy właśnie coś takiego zagrać. Tu już z ogrywką, ale zanim zaczniemy grać ogrywkę, poczujmy przez chwilę, jak ten mazurek buja, gdzie jest jego puls. Spróbowaliśmy zagrać melodię, a teraz, żeby jeszcze lepiej zrozumieć, gdzie w tej melodii jest raz, gdzie dwa, gdzie trzy, wyklaskamy. La, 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 la. A jak szłam na wesele, mama mi mówiła, a pamiętaj, córeczko, byś się nie opiła. A pamiętaj, córeczko, byś się nie opiła. Okej. Możemy jeszcze spróbować sobie te akcenty, ważniejsze akcenty w melodii wskazać. A jak szłam na wesele, mama mi mówiła, pamiętaj, córeczko, byś się nie opiła. Pamiętaj, córeczko, byś się nie opiła, byś się nie opiła. Także tu są też ważne akcenty. I spróbujemy teraz sobie zagrać ozdobniki. Ozdobnik rytmiczny, czyli zbudowanie tego takiego wejścia na górę, wymaga od nas takiego mocnego ruchu ręką.
Możemy dodać jeszcze dla fasonu tryl tutaj w lewej ręce. Wolno. Kiedy gramy szybko, żeby zróżnicować granie dwa razy pierwszej części, staramy się zagrać ją troszeczkę inaczej. Skrzypek grając tak jakby sam ze sobą dialoguje. Raz podaje temat w ten sposób, a za drugim razem w ten sposób, coś jeszcze od siebie dodając. Więc tutaj na końcu zagraliśmy. W pierwszej części było, a za drugim razem tak. I teraz dochodzimy do drugiej części. Pamiętaj, córeczko, byś się nie opiła. Tu możemy na końcu zagrać dwudźwięk. Są to dwie puste struny A i E, więc żaden problem. Oprócz tego budujemy taką girlandę tutaj z ozdobników. Można też w ten sposób ją zbudować. To jest podstawowa melodia. A my ją ozdabiamy, dodając przednuty przed głównymi nutami. W innych filmach też już o tym mówiłam, że ważne jest przy dodawaniu ozdobników, żeby pamiętać o głównym temacie i żeby akcent na smyczku padał wtedy, kiedy jest ta główna nuta, a nie wtedy, kiedy gramy ozdobnik, czyli w ten sposób takie przeakcentowanie powstaje ciekawe, natomiast służy ono temu, żeby wydobyć prawdziwą pierwszą melodię, nasz temat. I przy drugim powtórzeniu drugiej części mamy inny ozdobnik.
Melodia podstawowa brzmi, a my dodajemy, możemy też zakończyć właśnie takim dwudźwiękiem. Wszystkie ozdobniki ćwiczymy wolno, nie zapominając o temacie. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i życzę Wam udanych ćwiczeń. A ten mazurek, jak i inne znajdziecie w zeszycie nutowym, który przygotowuję dla Was. Pod filmem wszystkie informacje na temat, gdzie można ten zeszyt dostać, w jaki sposób. Myślę, że będzie on uzupełnieniem naszych filmów i podpowie Wam, jeśli zapomnicie, jak to wygląda w nutach. Dziękuję Wam.